W świecie transportu, gdzie wiedza i doświadczenie są kluczowe, kurs CertyfikatKompetencjiZawodowych staje się niezbędnym krokiem do sukcesu. Ale nie wierzcie mi na słowo, posłuchajcie, co mają do powiedzenia moi kursanci. Paulina pisze: brałam udział w szkoleniu CKZ i serdecznie polecam każdemu, kto się zastanawia. Ogrom wiedzy przekazywany jest w zrozumiały i prosty sposób. Super baza materiałów na platformie. Dostęp do zadań i testów online to mega wygodne. Dzięki temu mamy dostęp do nauki przez cały czas i z każdego miejsca. Mateusz, ten kurs to nie tylko 4 dni spotkań online. Arek odpowiada na każde moje pytania przez miesiąc czasu, który pozostał mi do egzaminu. Wszystko precyzyjnie wyjaśnione, wzorowy kontakt. Materiały na platformie zawierają wszystko, co potrzebne, by dobrze przygotować się do egzaminu. Efektem tego jest egzamin zdany za pierwszym podejściem. Anna dzieli się swoim doświadczeniem. Polecam. Obawiałam się kursu CKZ online, ale teraz po zakończonym kursie polecam go wszystkim z całego serca. Przekaz ogromu wiedzy w niesamowicie jasny i czytelny sposób. Świetny kontakt w razie problemów z zadaniami po zakończonym kursie. Dostęp do materiałów. Wszystko na najwyższym poziomie. Dodam, egzamin zdany za pierwszym podejściem. Moje szkolenie CKZ jest zaprojektowane, by dostarczyć nie tylko teorii, ale praktycznego przygotowania do egzaminu i przyszłej pracy w branży transportowej. Ze mną zdobędziesz solidne podstawy, dostęp do bogatej bazy materiałów edukacyjnych oraz wsparcie na każdym kroku Twojej nauki. Dołącz do kursu i zrób ten pierwszy krok.